Kiedyś Rosja, Austria i Prusy na Polskę mieli chytre zakusy, niestety w końcu im się udało i zagrabili Polskę całą. Przez długie sto dwadzieścia trzy lata nie było nas na mapie świata. I jak to czasem mówią dorośli, wtedy nie było niepodległości. Co to jest niepodległość? Teraz wiem już na pewno. Każde dziecko dziś woła, to polski dom, polska szkoła. Co to jest niepodległość? Teraz wiem już na pewno. Zaraz po pierwszej wojnie światowej powstały piękne mapy już nowe. Tak właśnie nasza historia biegła, że Polska dzisiaj jest niepodległa. Co to jest niepodległość? Teraz wiem już na pewno. Każde dziecko dziś woła, to polski dom, polska szkoła. Co to jest niepodległość? Teraz wiem już na pewno. Jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnaście zapamiętamy już na zawsze. Jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnaście zapamiętamy już na zawsze. Co to jest niepodległość? Teraz wiem już na pewno. Każde dziecko dziś woła, to polski dom, polska szkoła. Co to jest niepodległość? Teraz wiem już na pewno.
Do Ciebie, Panie, w dziejowej godzinie głos Twego ludu z ziemi polskiej płynie. Wróć nam, o Boże, ojczyznę kochaną, w trole rozdartą i w morzu krwi skąpaną.
Sto lat niewoli znieśliśmy w pokorze, by zrzucić z ziemi pogardą karmieni. Twa sprawiedliwość wszystko zwrócić może, Twoja opatrzność zło dobro przemieni.
Wojna się sroży, lud polski znękany, biedny i głodny, kiedy koniec, pyta. Kiedy opadną gniotące kajdany, kiedy nam przyszłość jaśniejsza zaświta.
Daj nam wytrwałość, wspomóż nasze siły, niech jedność, zgoda stale wśród nas gości. Daj, by się nasze pragnienia spełniły. Ty sam rządź nami, Boże z wysokości!
Niech nasza Polska wśród narodów stanie, dzielna i mądra, jednością złączona. O to Cię prosimy z głębi duszy, Panie, wyciągnij ku nam ojcowskie ramiona.
Zanim nadszedł upragniony dla Polaków Dzień Niepodległości jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku. Kraj nasz znajdował się sto dwadzieścia trzy lata pod zaborami rosyjskim, pruskim i austriackim. Przez tyle lat zaborcy próbowali narzucić Polakom swoją kulturę, język, obyczaje. Ale dzięki patriotycznemu sercu naszych pradziadków najcenniejsze wartości zostały uratowane.
Rodzic, który był przykładem dla swoich dzieci. Nauczyciel, który uczył języka polskiego mimo zakazu zaborców. Ksiądz, który pielęgnował wiarę w ludzie chrześcijańskim. Żołnierz, który służył w armii cesarskiej, ale pamiętał, że jest Polakiem.
To wszystko było dla nich skarbem narodowym. Polacy byli biedni, nie mieli wolnego kraju, ale mieli polską kulturę. To dzięki niej wytrzymali lata niewoli. Wykreślona z mapy Europy Polska istniała zawsze.
Nie rzucim ziemi, skąd nasz ród, nie damy pogrześć mowy. Polski my naród, polski ród, królewski szczep piastowy.
Polsko, święte Twe imię, po cichu i po kryjomu, z trwogą za siebie i innych, szeptano w ojców mych domach.
Prawdziwe jakieś nieprawdy opowiadano o tobie. Mówiono, że jesteś świętą. Mówiono, że jesteś w grobie.
Nadzwyczajny dwudziestego ósmego
Kiedy pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset czternastego roku wybuchła wojna pomiędzy Rosją a Niemcami i Austrią, w sercach Polaków zapłonęła nadzieja, że nadchodzi godzina wyzwolenia. Trzy państwa zaborcze rozpoczęły między sobą wojnę. Polacy musieli walczyć w szeregach wrogich armii.
Wojenką. Cóżeś ty za pani, że za tobą idą, że za tobą idą chłopcy malowani.
Podzielił nas, mój bracie, zły los i trzyma straż. W dwóch wrogich sobie szańcach patrzymy śmierci w twarz.
W okopach pełnych lęków, wsłuchani w armat huk, stoimy na wprost siebie, ja wróg twój, ty mój wróg.
Strzelcy maszerują, karabiny błyszczą, szary strój, a przed nimi drzewa salutują, bo za naszą Polskę idą w bój. Bo idą, a w słońcu kołysze się stal, dziewczęta zerkają za płota, a oczy ich dumnie utkwione są.
Robiła matka synowi we dnie, w nocy nad ranem piękne, wygodne skarpetki, ciepłe skarpetki wełniane. Chyliła się głowa matczyna najlękliwszą robotą. Poruszały się druty w dłoniach zmarszczonych z ochotą.
Tu tak jak dawniej, kredens, krzesła, komoda ospała. A tam, gdzie syn, szrapnele odzierają żołnierzy z ciała. Lecz matka wie, nie opuści syn pierworodny macierzy, nie zginie w boju, lecz wróci. Toć to od niego zależy. I włoży skarpetki, skarpetki wełniane na nogi. I będzie słońce na świecie i spokój, spokój błogi. Wybiła wielka godzina.
Szli na wojnę, wiedząc, że spełnią się ich marzenia. Polacy chcieli mieć ojczyznę wolną i niepodległą, ale różnili się poglądami. Dążyli odmiennymi drogami do niepodległości. Działało wielu patriotów, a wśród nich Józef Piłsudski.
Najświeższe wiadomości, szóstego sierpnia tysiąc dziewięćset czternastego roku, wczesnym rankiem.
Z rozkazu Józefa Piłsudskiego wyrusza z Krakowa w stronę zaboru rosyjskiego pierwsza kompania kadrowa.
Odtąd nie ma ani strzelców, ani drużyniaków. Wszyscy, co tu jesteście zebrani, jesteście żołnierzami polskimi. Jedynym waszym znakiem jest orzeł biały. Żołnierze, spotkał was ten zaszczyt niezmierny, że jako pierwsi pójdziecie do królestwa i przejdziecie granice zaboru rosyjskiego, jako czołowa kolumna Wojska Polskiego idąca walczyć o oswobodzenie ojczyzny.
Raduje się serce, raduje się dusza, gdy pierwszaka Na wojenkę rusza, oj da, oj da, dana kompanio kochana, nie płacz, to ja pierwsza nie.
Ostatnie wiadomości, ostatnie wiadomości.
Dowództwo wojsk austro-węgierskich dwudziestego siódmego sierpnia tysiąc dziewięćset czternastego roku powołało do życia Legiony Polskie. Dowódcą pierwszej brygady został Józef Piłsudski.
Warszawo, słyszysz, Warszawo? W gruzy legł stary świat. Potrząsnął ktoś chustką krwawą u twych więziennych krat. Starego miasta zaułki wdarł się armatni huk. Płyną i płyną skądś pułki. Drżą okna i tętni bruk.
I słuchaj w warnym kościele, wielki uderzy dzwon. Idą legiony mściciele, idą z ojczystych stron. Ruszyli dla świętej sprawy, gdy wodza rozkaz padł. Z Krakowa aż do Warszawy, krwią znacząc każdy ślad.
Święty Boże, święty Boże, święty a nieśmiertelny, błogosław naszej broni, gdy ją piechur przyłoży do skroni. Niech trafia najcelniej. Święty Boże, wszechmocny a tajemny, któryś jesteś w niebie, niech żaden nasz pocisk i żaden nasz wystrzał nie padnie daremny w okrutnej potrzebie. Święty Boże, o sprawiedliwą bijemy się rzecz, o naszą wolną wolę, o naszą ziemię i morze, o matki krzyż na czole, pobłogosław nasz miecz, o polskie kości na Wawelu, o cmentarze ojcowskie, na których znak Twój świeci, o lata przeszłe i przyszłe, o góry nasze, o Wisłę, o nasze żony i dzieci, o dolę daleką i bliską, o prawa ludzkie i boskie, o wszystko.
Prezydent Stanów Zjednoczonych w swoim orędziu stwierdził, że powinna istnieć zjednoczona, niezależna i autonomiczna Polska.
Rozkwitały pąki białych róż. Wróć, Jasieńku, z tej wojenki wróć. Wróć, ucałuj, jak za dawnych lat. Dam ci za to róży najpiękniejszy kwiat.
Polskie walczyły dzielnie przy boku państw centralnych, lecz ani Niemcy, ani Austro-Węgry nie myślały o utworzeniu niezależnego państwa polskiego. Dlatego też Józef Piłsudski złożył dymisję, a jego żołnierze odmówili złożenia przysięgi wierności państwom centralnym. Wtedy
Wiadomości z pierwszej ręki.
Józef Piłsudski aresztowany. Władze niemieckie osadziły go w twierdzy magdeburskiej.
Kto dla polskiej krwi życie daje, cześć mu i sława niech w narodzie słynie. W zwartym szeregu do obrony staje, tego niech imię nigdy nie zaginie. Polski żołnierzu, polski bohaterze, masz twą powinność, twoje powołanie. Twój sztandar czysty, bo wiernie i szczerze trwasz w obowiązku przy twoim hetmanie. Zgoda i jedność w szeregach panuje, jeden za wszystkich, wszyscy za jednego. Ot to mi wojsko, co swój honor czuje, polski żołnierzu, nie ma ci równego.
Zakochane twoje serce może potajemnie kochasz i po nocach tęsknisz, kochasz tę piosenkę, tę jedyną. Śpiewam dla ciebie, dziewczyno.
Rok tysiąc dziewięćset osiemnasty to rok brzemienny w wielkie dziejowe wydarzenia. Rozpada się Cesarstwo Austro-Węgierskie. W Niemczech wybucha rewolucja. Nie istnieje już carska Rosja. W wyniku rewolucji powstaje Rada Komisarzy Ludowych. Nowy rząd bolszewicki anuluje traktaty rozbiorowe Polski. Kończy się pierwsza wojna światowa. Tymczasem na ziemiach polskich tworzą się lokalne ośrodki władzy. Polacy nie stoją bezczynnie.
Dodatek nadzwyczajny, dodatek nadzwyczajny. piątego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku w Lublinie powstał polski rząd.
Chłopaki z Warszawy i z Łodzi rozbrajają Niemców.
W Lubli... Ludzie na ulicach śpiewają, z Mikołajem skończone, pójdzie na Wilhelma, odbić Wielkopolskę, co ją gnębi Szelma.
Na wolność, nareszcie wolność.
Powiewa sztandar biało-czerwony, powiewa sztandar ten pełny chwały, w polu czerwonym nasz orzeł biały.
Orle nasz biały, nasz lud ci śpiewa, niech pieśń do śmiałych lotów cię wzywa.
Wiadomości. Wczoraj, dziesiątego listopada, z interniowania powrócił Józef Piłsudski.
Dzisiaj, jedenastego listopada, otrzymał władzę nad wojskiem. Niech żyje naczelnik państwa! Niech żyje Polska!
Dano mi wszystko do rąk. Dla upiększenia mojej pracy, dla upiększenia wspomnień, dla honoru i zaszczytu moich dzieci dano mi miano naczelnika. Z ustępliwości wzajemnej, z szanowania wzajemnego, z umiejętności podawania do wspólnej pracy dłoni wszystkim wynika moc wielka w chwilach trudnych i chwilach kryzysów państwowych.
Żołnierska nuta, Legiony to straceńców los, Legiony to rycerska buta, Ofiarny stos. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada.
Lat sto siedem, gdy nam wolność wrócił Bóg. Dawniej człowiek to tylko w powieściach czytać o tym mógł.
Jaką byliśmy potęgą, jak nam wspólne serca biły, pod kontuszem, pod siermięgą, na dowód niezłomnej siły.
Aż Bóg nasze wie łzy rozciął, obdarzając nas wolnością, a dzisiejszy dzień uświetni wojsko wielką defiladą.
Barwną jak olbrzym kwietnik, ułani konno nadjadą, nadejdą oddziały piesze, potem czołgi i armaty.
Już ojczyzna jest szczęśliwa, mamy wojsko przeszczęśmiały, przez swój trud i znój nieludzki dźwignął Polskę wódz wspaniały.
Święto Niepodległości jest symbolem miłości do ojczyzny, symbolem wiary w zwycięstwo, symbolem wolności. Niepodległą zawdzięczamy ofiarności i poświęceniu naszych praojców. To dzięki nim żyjemy w wolnym kraju. Ta wolność to dar i zadanie. Powołując się na słowa Jana Pawła drugiego, wolność nie została nam dana raz na zawsze. Wolność została nam zadana.
Przyjmujemy na siebie ogromną odpowiedzialność za małą i wielką ojczyznę. Obowiązek dbania o jej dobre imię, o byt materialny, kultywowanie tradycji, kształtowanie postaw patriotycznych i obywatelskich. Naszym zadaniem jest dołożenie wszelkich starań, byśmy byli godnymi spadkobiercami tradycji i wartości tej spuścizny, jaką pozostawili nam nasi przodkowie. Ci, którzy ze sztandarem w ręku i słowami Bóg, honor i ojczyzna oraz wiarą w sercu szli do walki o odzyskanie tego, co najcenniejsze – wolności i niepodległości.
Tobie, Boże, dziękujemy, Ciebie, Boga, wysławiamy, za tę wolność i za szansę, której co dzień marnujemy. Ciebie, Boga, wysławiamy, Tobie, Boże, dziękujemy, za tę wolność, której bronić, aż do śmierci przysięgamy. Tobie, Boże, dziękujemy, Ciebie, Boga, wysławiamy,
Dziękuję bardzo serdecznie wszystkim uczniom, którzy wystąpili w dzisiejszym przedstawieniu, którzy poprowadzili nas przez burzliwe losy naszej Rzeczypospolitej. Pokazali nam drogi do niepodległej. Słuchając tych tekstów, ważne było to, że to my, dorośli, mamy dać przykład młodemu pokoleniu.
Się cieszę, że uczniowie wraz z nauczycielami w naszej szkole w Paradyżu bawią się w teatr. I to bawienie się w teatr daje takie właśnie efekty jak dzisiaj. Dziękuję za ten wspaniały występ uczniów ze szkoły podstawowej w Paradyżu. Dziękuję za wasze zaangażowanie. Dziękuję wszystkim tym, którzy pomogli zorganizować dzisiejsze święto niepodległości w naszej gminie Paradyż.